Dlaczego niektóre wkręty posiadają niepełny gwint? Jeżeli Cię to interesuje, zapraszam. Tutaj chodzi mi o ten element wkręta, który jest niegwintowany, zwany trzpieniem. Na potrzeby filmu dodam, że nie biorę pod uwagę różnych cech wkrętów typu samowiercące, z płaskim łbem itd., itd. Zacznijmy od wkrętów z pełnym gwintem. Nimi można połączyć dwa elementy, ale te elementy skręcane nie będą do siebie przyciągane. Druga sprawa jest taka, że wkręcając tego wkręta występują duże siły tarcia, wkręt się przegrzewa, przez co może ulec pęknięciu, ewentualnie jak uda się nam skręcić dwa elementy, wkręt może być właśnie przez to przegrzanie osłabiony. Wkręt z niepełnym gwintem umożliwia nam połączenie dwóch elementów, załóżmy, że desek, i bardzo silne przyciąganie ich do siebie. Przez to, że wkręt nie ma tutaj gwintu, on będzie się obracał w materiale, dociągając dolny materiał. Teraz pokażę, jak to wygląda w praktyce. Tutaj mamy wkręt, jak ja to nazywam, z dociągaczem, a tutaj bez. I tu na potrzeby filmu dałem sobie sklejkę, żeby zrobić przerwę. Więc wkręcamy. Na razie dotąd. I tego również. Teraz usuniemy sklejkę. Patrzcie, jak to robię. Wkręt z dociągaczem. Pięknie dociągnął. Natomiast wkręt bez dociągacza. On się wkręcił i widzicie, wchodzi w drewno, rozwalają drewno. Wiadomo, jak on już tu obróci gwintem, to już dociągnie, ale efekt jest słaby. Jeżeli rozwiałem Twoje wątpliwości, bo nie każdy musi wszystko wiedzieć, zostaw lajka, napisz jakiś komentarz, zasubskrybuj, a ja Cię pozdrawiam. Wszystkiego dobrego, cześć!